Aplikowanie na ofertę pracy. Każda osoba zainteresowana ogłoszeniem o pracę może złożyć aplikację. Poprzez przycisk Pokaż więcej w sekcji oferty pracy na pulpicie portalu pracowniczego użytkownik przekierowywany jest do formularza Aktualne oferty pracy z wstępnymi informacjami o warunkach zatrudnienia. Klikając w nazwę wybranego stanowiska lub trzy kropki w kolumnie Pokaż więcej, kandydat otwiera szczegóły ogłoszenia. Tym samym może dowiedzieć się o proponowanych warunkach zatrudnienia, zakresie obowiązków, do jakich zobowiązana zostanie zatrudniana osoba, o stawianych wymaganiach. Może zapoznać się z pytaniami, na jakie należy wstępnie odpowiedzieć, zgodami, których należy udzielić, dodatkowymi świadczeniami oferowanymi przez firmę oraz z warunkami przetwarzania danych osobowych. Użycie przycisku Aplikuj otwiera formularz umożliwiający kandydatowi przekazanie wstępnych danych. Kandydat może podać swój numer telefonu, a po zapisaniu danych w sekcji Załączniki dodać swoje dokumenty. W następnej kolejności osoba aplikująca odpowiada na postawione pytania. I jeśli to wymagane, udziela dodatkowej zgody.
Złożenie aplikacji następuje poprzez wykorzystanie przycisku Wyślij. Zaznaczmy, że system uniemożliwia ponowne aplikowanie przez tą samą osobę na tą samą ofertę pracy. Przyjęcie złożonej aplikacji. Na formularzu Proces rekrutacji pojawiają się dane aplikujących kandydatów. Rozpoczynając od lewej strony w sekcji Kandydaci w procesie rekrutacji widoczna jest data złożenia dokumentów, typ kandydata, dane osobowe i kontaktowe. Z tego miejsca możliwe będzie gromadzenie danych o weryfikowanych osobach w przebiegu całego procesu rekrutacji. Przykładowo rekruter może zaplanować spotkanie z wybranym kandydatem, czy przydzielić mu test do wykonania. Wszystko jednak dopiero po przyjęciu złożonej aplikacji. Klikając status aplikacji lub trzy kropki w kolumnie Pokaż więcej, użytkownik otwiera formularz ze szczegółowymi danymi kandydującej osoby i po pozytywnej weryfikacji przyjmuje aplikację. Budowanie rankingu kandydatów. W dalszych etapach procesu rekrutacji rekruter przede wszystkim korzysta z formularza Proces rekrutacji, na którym ma dostępne informacje o wniosku, ofercie i kandydatach oraz aplikowanie na ofertę pracy, na którym gromadzi dane o wybranych osobach. Sukcesywnie zmienia status samego procesu i poszczególnych kandydatów, określając tym samym etap poszukiwania kandydata. Dla zbudowania rankingu może dokonać oceny, w jakim stopniu wybrane osoby spełniają postawione wymagania. W tym celu w danych kandydata jednorazowo kopiuje wszystkie wymagania z oferty. Ocenia spełnienie poszczególnych wymagań, a jeśli wcześniej określono wagę danego wymagania, to automatycznie wyliczany jest wynik. Jedną z możliwości zweryfikowania wiedzy czy umiejętności kandydata jest przeprowadzenie testu. Aplikacja umożliwia zdefiniowanie testu z pytaniami zamkniętymi i otwartymi, zapisanymi w banku pytań lub wprowadzonymi ręcznie do jednokrotnego wykorzystania. A taki gotowy test można przydzielić do rozwiązania wybranej osobie.
Kandydat otrzymuje w portalu pracowniczym oraz mailowo powiadomienie o teście do wykonania. Odpowiada na kolejne pytania i ostatecznie wysyła test do sprawdzenia. Rekruter będzie miał możliwość realizacji kolejnej oceny, tym razem na podstawie odpowiedzi na zadane w teście pytania. W ten sposób budowane są rankingi kandydatów w oparciu o odpowiedzi z aplikowania, ocenę spełnienia wymagań oraz w oparciu o odpowiedzi z testów. Wniosek o zatrudnienie kandydata. Wyłonienie w procesie rekrutacji osoby do zatrudnienia należy potwierdzić złożeniem wniosku o zatrudnienie. Ostatni etap <clears throat> zaczyna się od zarekomendowania kandydata. W systemie możliwe jest wskazanie osoby bądź osób, które powinny zaakceptować taką rekomendację. Zakładając ścieżkę pozytywną, w następnej kolejności należy przygotować i przedstawić kandydatowi ofertę zatrudnienia, bazując na warunkach określonych wcześniej w ofercie pracy. Jeżeli rekomendowana osoba zaakceptuje przygotowaną dla niej ofertę zatrudnienia, wówczas możliwe jest uzupełnienie i złożenie wniosku o zatrudnienie, zakładając, że dane z oferty są częścią przygotowywanego wniosku.
Szef jednostki organizacyjnej lub inna osoba zaangażowana w przeprowadzenie rekrutacji dodaje informację o osobie, jej adresie oraz o stażu pracy. Przy uzupełnianiu historii zatrudnienia automatycznie wyliczane są staże ogółem, w zawodzie i w firmie. Tak przygotowany wniosek o zatrudnienie przekazywany jest do dalszej akceptacji. Zaznaczmy przy tym, że możliwa jest integracja z systemem E R P i w konsekwencji udostępnienie danych osoby dla zautomatyzowania generowania nowej umowy czy rejestracji nowego pracownika w module kadr. Na formularzu Proces rekrutacji w wierszu z danymi wyłonionej osoby widnieje numer i status wniosku o zatrudnienie.